Witamy to już trzeci raz w Szczecinku, ale od dwa tysiące trzynastego roku akcja obiega cały świat. Tańczą dziewczyny w ponad dwustu krajach świata. W Polsce jest to już sto dwadzieścia miast w tym roku. Tańczymy dla dziewczyn i kobiet, które w liczbie miliarda w ciągu całego swojego życia doznają przemocy seksualnej, przemocy fizycznej, ciężkich form przemocy takich jak sprzedaż, nielegalny handel ludźmi, przymusowa prostytucja, obrzezania i wiele innych form przemocy, które są bardzo drastyczne, a zwykle dotykają właśnie kobiety. W tym roku to już trzeci raz, kiedy poruszamy problem zgody na seks. Problem trudny, dlatego często, kiedy chciałybyśmy o tym rozmawiać z mediami, nie są tymi zainteresowane. Stąd taniec, bo taniec przyciąga uwagę. W tańcu rządzimy swoimi ciałami i to my decydujemy, co ze swoimi ciałami robimy. W tańcu możemy być wspólnotą, dzięki tańcowi możemy się spotkać, możemy porozmawiać i zwierzyć się sobie. Według y, polskich badań co dziesiąta Polka doznała gwałtu. Według badań Fundacji Ster co piąta Polka doznała gwałtu. Są naprawdę przerażające liczby, o których niewiele osób mówi, a które wskazują na to, że coś jest nie tak w Polsce. Zresztą nie tylko w Polsce, na całym świecie. Wielkim problemem jest to, że w Polsce gwałty nie są zgłaszane. Podobno co dziesiąty gwałt tylko jest zgłaszany. A wszystko to wynika z tego, że polska definicja gwałtu w kodeksie karnym yy, nakłada na kobietę ciężar udowodnienia, że do gwałtu doszło. Kobieta musi albo na tyle głośno krzyczeć, żeby ktoś ją usłyszał, albo musi mieć na tyle na przykład porwane ubranie, bądź też, yy, nie wiem, musi skrzywdzić sprawcę w jakiś sposób, żeby udowodnić, że się broniła i nie chciała seksu. Polska definicja gwałtu nie bierze pod uwagę tego, że kobieta może być nieświadoma, że kobieta może być pod wpływem środków takich jak alkohol, narkotyki, a nawet jeśli to badania w Polsce i że na obecność substancji, które powodują, że kobieta jest nieświadoma, to są tylko dwie substancje chemiczne, a tych substancji jest mnóstwo. Substancji, które powodują, że kobiety są gwałcone, że są ofiarami różnych strasznych aktów. Dodatkowym problemem jest to, że kobiety boją się zgłaszać gwałty, ponieważ polskie sądy bardzo lekko traktują gwałcicieli. Jest to właśnie między innymi przez to, czym jest definicja gwałtu, w której nie ma mowy o zgodzie na seks.
Dzięki temu w polskim kodeksie karnym jest najniższa kara tak naprawdę, bo to jest dwa lata, czyli bardzo często tak jak za kradzież samochodu na przykład. Dwa lata to jest występek. Najniższa kara za gwałt. I ona jest bardzo często w zawieszeniu. Niestety, zazwyczaj, tak jak czytamy o tym. Dodatkowo jest na przykład taka sytuacja, to jest wrocławski przypadek trzydziestopięciolatki, która została pobita przez swoich gwałcicieli najpierw, potem nieprzytomna, zgwałcona. Przeżyła dwie operacje, do końca życia będzie zależna od osób trzecich. Okazuje się, że nie została zgwałcona. Zostało jedynie wykorzystane to, że była nieświadoma. I tyle. Czternastolatka nie została zgwałcona, czternastolatka z Poznania, ponieważ nie krzyczała. To są po prostu przerażające fakty, które musimy, musimy, żeby już się nie powtarzały w naszym kraju. Wiele państw tak naprawdę zmieniło już definicję gwałtu i my w tej chwili tańczymy po to, żeby ta definicja została zmieniona u nas.
Hmm. Witajcie. Bardzo dziękuję, że jesteście z nami już trzeci raz, że wspieracie. To tak naprawdę jest wspólna inicjatywa obecnej tutaj Moniki w różowej marynareczce, naszej koleżanki.
Brawo!
Brawo dla Moniki. Monika jest naszą trenerką i wspiera nas w tym, co robimy. Tak zwany nasz babski kolektyw, do którego również przyłączają się mężczyźni, za co jesteśmy im bardzo wdzięczne. Ta akcja nie jest przeciwko komuś, jakiejś osobie. Ta akcja to kolejna akcja, która ma wspierać osoby doznające przemocy, osoby uwikłane w przemoc i ma informować, trochę też bombardować takimi informacjami dotyczącymi, gdzie szukać pomocy. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście, że wspieracie, jesteśmy Wam naprawdę wdzięczne, że pomimo tego, że jest zimno, mamy, mamy co mamy, tak? Jesteśmy dzisiaj, tak, to zechcieliście z nami uczestniczyć w naszym sportowo-zumbowym, nie wiem, ćwiczeniach <laughs> na świeżym powietrzu, tak, w reżimie sanitarnym, tak?
Pierwszy raz śnieg. Na świeżym powietrzu.
Że jest to do zrobienia, że wy również udowadniacie, bo to nie jest nasza akcja, to jest nasza wspólna akcja. Dziękuję Wam bardzo w imieniu Moniki, bo Monika już jest na stanowisku, w imieniu Agi i swoim.
Do tańca.
Słuchajcie, to co, zabieramy się do tańca.
I raise my arms to the sky. On my knees I pray. I will walk through that door. Yeah.
I can see a world where we all live, safe and free from all oppression. In my heart for the first time, racing, I feel alive, I feel so amazing. Dance of I love, dance of I dream, dance of I've had enough, dance of the scream, dance break the rules, dance stop the pain, dance turn it upside down, it's time to break the chain. Oh yeah, break the chain. In the middle of this madness, we will stand. I know there is a better world. Take your sisters and your brothers by the hand. Reach out to every woman and girl. This is my body, my body's holy. No more excuses, no more abuses. 'Cause I love, dance 'cause I dream, dance 'cause I've had enough. Dance stop the scream, dance break the rules, dance stop the pain, dance turn it upside down. It's time to break the chain. Oh yeah, break the chain. Oh yeah, break the chain. This is my body, my body's holy. No more excuses, no more abuses. We are mothers, we are teachers, we are beautiful, beautiful creatures. Dance 'cause I love, dance 'cause I dream, dance 'cause I've had enough. Dance stop the scream, dance break the rules, dance stop the pain, dance turn it upside down. It's time to break the chain. Oh yeah, break the chain. Oh yeah, break the chain. Dance 'cause I love, dance 'cause I dream, dance 'cause I've had enough. Dance stop the scream, dance break the rules, dance stop the pain, dance turn it upside down. It's time to break the chain. Oh yeah, break the chain. Oh yeah, break the chain. For one billion rising.
Miasto z wizją kropka p l. To dla Was zmieniamy Szczecinek. w w w kropka miasto z wizją kropka p l.